Przez przypadek, ponieważ nie dalej jak przy okazji rekonstrukcji rządu premier Tusk mówił, że powołując się na amerykańskich dowódców natowskich, że bezpośrednie zagrożenie wojenne ze strony Rosji może nastąpić już w 2027 roku. Więc stąd moje to pytanie. Jak długo moglibyśmy się bronić, czekając na pomoc ze strony naszych aliantów w ramach Paktu Północnoatlantyckiego zgodnie z artykułem 5?
Po pierwsze, nasze wiadomości wywiadowcze mówią dokładnie o takim samym możliwym scenariuszu. Po drugie, generalicja natowska, ale też my mówimy o tych scenariuszach właśnie po to, żeby dać też Rosji i Chinom znać, że znamy ich potencjalne plany i że będziemy pokazywać to krok po kroku właśnie po to, żeby do tych scenariuszy nie doszło. A po trzecie, przygotowujemy kraj i przygotowują się też kraje natowskie do potencjalnej operacji obronnej. I to jest oczywiste, patrząc na poziom wydatków w Polsce i w Europie, jeżeli chodzi o zbrojenia.